Po krótkiej wakacyjnej przerwie wracamy do naszych tradycyjnych rozmów na parkiecie. No i jak żeby inaczej nie mogło być, naszym pierwszym gościem jest Marcin Lijewski, trener Górnika Zabrze. Witamy Ciebie serdecznie. No, nie będziemy rozwijać może jakoś szczególnie informacji o Tobie, bo już niedawno, znaczy jeszcze niedawno o tym informowaliśmy, no ale prócz coraz ciekawszej kariery trenerskiej, ciągle trzeba pamiętać o tej karierze zawodniczej. Uczestnik Igrzysk Olimpijskich, a właśnie jesteśmy w tym temacie, wicemistrz świata z 2007 roku, brązowy medalista Mistrzostw Świata z 2009, mistrz Niemiec, zdobywca pucharów, zwycięzca Ligi Mistrzów, a teraz kolejny sezon, trener Górnika Zabrze. Witamy Cię serdecznie.
Witam, pozdrawiam wszystkich.
Jak tam po tej krótkiej jednak przerwie wakacyjnej udało się coś wypocząć?
Faktycznie ten urlop był troszeczkę krótkawy, aczkolwiek pod koniec już miałem w głowie, co będę robił z zespołem, jak będę chciał wprowadzić nowych zawodników do zespołu, także chcąc nie chcąc już na urlopie trochę człowiek pracował.
Za nami też już te pierwsze dni, w zasadzie tygodnie przygotowań. Jak wygląda zespół po tej przerwie wakacyjnej? Chłopaki, którzy byli w zeszłym sezonie tutaj i są z nami ciągle, zdołali wypocząć, zregenerować się w tym czasie?
<laughs> Każdy zawodnik powie, że zawsze tego urlopu jest za mało. Ale powiem tak, zespół nie wygląda źle. Oczywiście widzę trochę różnicy między chłopakami, których już mam od 2 lat. Wiem, czego mogę się od nich spodziewać, a tymi nowymi, którzy do nas dołączyli i jeszcze jest coraz większa różnica między juniorami, którzy zasilają nasz skład, pomagają nam podczas przygotowań. To jest oczywiście normalne, każdy trener inaczej pracuje ze swoimi zawodnikami, różne w klubie mają zawodnicy obciążenia, ale jest to oczywiście kwestia czasu, żeby tych nowych, szczególnie tych nowych zawodników do naszego stylu pracy przygotować.
O ile te różnice w przypadku juniorów są w jakiś sposób od razu zrozumiane, wytłumaczalne, to na czym polegają te różnice pomiędzy zawodnikami, którzy byli tutaj, a przyszli?
Wytłumaczalne, tak. Oj, to jest temat rzeka, ale na dzień dzisiejszy na razie skupiamy się na motoryce, czyli bieganie, siłownia i to są aspekty, które można robić na milion sposobów, tak? Ja mam swój styl pracy, nie lubię za długo biegać, ale lubię biegać bardzo szybko. Z kolei inni trenerzy wolą zaczynać jakimiś maratonami, półmaratonami. Inni z kolei nie biegają w ogóle, także no, oczywiście ta wytrzymałość, ta siła u zawodników jest, ale trzeba troszeczkę czasu, żeby ona była taka, jak ja bym chciał.
No to skoro trzymamy się wątku nowych zawodników, no te treningi z piłką to są dopiero tak na dobrą sprawę w dużej mierze przed nami, te taktyczne treningi, ale poza tym, że znamy tych zawodników z ligowych parkietów, czy zdołałeś sobie już z tej współpracy bezpośredniej wyrobić jakieś zdanie czy oczekiwania wobec tych nowych twarzy?
Czy oczekiwania są i to są dosyć duże. Nie po to ściągaliśmy zawodników, żeby przyjeżdżali, odcinali tak zwane kupony. Faktycznie na dzień dzisiejszy ta piłka nam przeszkadza ewidentnie na treningu. Aczkolwiek to nie jest tak, że my taktycznych rzeczy nie robimy. My robimy dużo taktycznych rzeczy, ale one są poparte też ciężką pracą i na stadionie, i na siłowni, i na hali. I wiadomo, że to panowanie nad piłką jeszcze nie jest takie, jak powinno być. Tempo grania nie jest takie, jak powinno być. Kontakt między jednym a drugim zawodnikiem nie jest taki, jak powinien być, jak będzie na przykład za miesiąc. Także to są rzeczy jak najbardziej normalne. Dla mnie najważniejsze na dzień dzisiejszy jest zaangażowanie i tego jest bardzo dużo i bardzo się z tego cieszę.
Średnia wieku Górnika przed tym sezonem drastycznie się odmłodziła, ale nie będzie brakować tych doświadczonych zawodników, którzy opuścili Górnika?
Oczywiście, że będzie. Doświadczeni zawodnicy to jest wielka mądrość w zespole. To jest wielka mądrość, której się nie nabędzie czytając książki albo ucząc się, jak funkcjonować w zespole, jak grać. To jest mądrość nabyta wieloletnim doświadczeniem, nabyta na parkietach i tego to jest nie do zastąpienia. Aczkolwiek taką podjęliśmy decyzję wspólnie z prezesem, żeby iść do przodu, nawet czasami trzeba zrobić krok do tyłu i trzeba ten zespół odmłodzić. I wydaje mi się, że to był taki ostatni, ostatni dzwonek.
Doszło do zmian również w sztabie, no przy okazji też w drużynie, bo nie ma już z nami Rafała Glińskiego, który rozpoczyna karierę solową. Po twojej minie poznaję, że będzie ci go brakować.
Nie jestem szczęśliwy. Nie, oczywiście, że nie. Rafał dawał mi bardzo dużo, dawał zespołowi bardzo dużo i jako zawodnik, i jako ta, powiedzmy, takie przedłużenie mojej ręki, drugi trener, nie powiem, że jest nie do zastąpienia, aczkolwiek na pewno nie będzie łatwo na dzień dzisiejszy przejąć mi jego funkcję. Mam nadzieję, że znajdziemy kogoś, kto będzie w stanie mi chociaż odrobinę pomóc na meczach, na ławce, żeby ten zespół ogarnąć. No ale nie tylko Glina, tak? Będzie nam brakowało bardzo Saszy. Niesamowity człowiek, niesamowity zawodnik, takie serce drużyny.
I Sosleiters, siła spokoju, może za dużo w tej szatni nie mówił, ale robił swoje, wszyscy wiedzieli, w jaki sposób robi swoje. Także no, to są zawodnicy, za którymi będę bardzo tęsknił. Oczywiście jest Bartek Tomczak, oczywiście jest jeszcze Marek Daczko. Oni wszyscy kontynuują dalej swoje kariery i życzymy im oczywiście wszystkiego najlepszego.
No ale teraz to nam będą rzucać bramki.
Takie życie. Mam nadzieję, że nasi bramkarze na tyle ich znają, że nie dadzą się. Zobaczymy.
Sam wspominałeś przed chwilą o tym, że być może ktoś pojawi się w miejsce Rafała Glińskiego, tak? Dobrze zrozumiałem?
Obiło mi się to uszy, jeszcze z prezesem na ten temat nie rozmawiałem. Mieliśmy wczoraj bardzo krótką rozmowę. Prezes ma dosyć dużo zajęć u siebie w firmie, także na pewno na taką burzę mózgów jeszcze przyjdzie czas. Na dzień dzisiejszy nie potrzebuję jeszcze asystenta, ale jak przyjdzie co do grania, to trzeba będzie albo może bardziej Martina Galia obciążyć tymi zadaniami, które miał Glina, albo jakiegoś, nie wiem, starszego zawodnika. Zobaczymy. To wszystko wyjdzie w praniu.
Przed nami cykl sparingowy. To będzie czas, wiadomo, żeby wrócić do tej gry z piłką, ale czy to też będzie czas, żeby pokazać coś nowego w jakości gry Górnika? Może jakieś nowe rozwiązania taktyczne? Coś szykujesz? Coś można podejrzeć?
Czy taki grunt taktyczny, schemat, bo nie wiem, drzewo,
Klucz.
podstawę, klucz, jakby to zwał, tak zwał, mamy i nie chcę go zmieniać, bo to bardzo dużo czasu kosztowało nas, żeby to wszystko wypracować. Wielokrotnie rozmawialiśmy na temat naszego grania, że no nie mieliśmy w zeszłym sezonie siły rażenia z tyłu, także dzięki temu, że przyszedł Damian Przytuła, że przyszedł Piotrek Rutkowski, zyskaliśmy trochę centymetrów w rozegraniu, też trochę kilogramów i mam nadzieję, że oni poprzez swoją siłę rażenia będą wyciągać nam troszeczkę obronę i wtedy się zrobi dużo łatwiej dla każdego z innych zawodników. Także moim zadaniem będzie wykorzystać jak najbardziej ich warunki fizyczne, żeby na tym skorzystał każdy inny zawodnik, który jest na parkiecie.
Ta zadra po tym przegranym meczu z Puławami w ostatniej serii spotkań ciągle tkwi w tej drużynie? Ciągle tkwi w tobie?
Z drużyną nie rozmawiałem, ja mogę mówić za siebie, ta zadra jest i będzie cały czas i uważam, że jest to pozytywne jak najbardziej. Nigdy nie lubiłem przegrywać, nigdy się nie nauczę przegrywać, aczkolwiek tak wyszło i możemy to, powiedzmy, negatywne zdarzenie z ostatniego meczu przekuć na coś dobrego.
Z drugiej strony nawet ta czwarta pozycja pozwoliła ostatecznie Górnikowi wrócić na ten europejski poziom, bo lada chwila będziemy mierzyć się, nie wiem czy poprawnie wymówię, ale OIF Arendal.
Ja się nie podejmuję wymawiać <laughs> nazwy tej drużyny.
Okej, wypowiadać może nie, ale jaką masz opinię o tym rywalu?
Nie mam żadnej. Nie znam zupełnie tego przeciwnika, aczkolwiek jeżeli jest to wicemistrz Norwegii, także na pewno swoją jakość ma. Jedno co wiem na pewno, to że jest to zespół bardzo dobrze przygotowany pod względem fizycznym. To jest stara szkoła norweska. Tam się przerzuca tony na siłowni, tam się biega kilometrami przez lasy i to nie w wieku seniorskim, tylko tam zaczynają już dużo wcześniej. Także tutaj fizycznie czeka nas bardzo ciężki bój. Zobaczymy, jak ten zespół wygląda pod względem takiego grania, pod względem taktycznym, ale na to jeszcze przyjdzie czas. Tak jak powiedziałeś, mamy dużo, dużo sparingów przed sobą, także najpierw musimy poukładać tutaj to, co mamy w jeden monolit, a później będziemy się zajmować naszymi przeciwnikami.
No to w takim wypadku z pewną ciekawością, ale też pewną niecierpliwością wyczekujemy tych pierwszych starć, zwłaszcza tych starć, bo zaczynamy od spotkania Ligi Europejskiej. Naszym gościem w pierwszym w tym sezonie odcinku Rozmów na Parkiecie był Marcin Lijewski. Bardzo Ci dziękujemy.
Dziękuję. Zapraszam wszystkich kibiców Górnika na mecze.